Hey, everything okay out there?
Chapniemy sobie.
I, uh, I've got something to show you. Something extremely cool. Well, I think it's cool. No, you'll think it's cool too. You know, whenever you get a chance to come see. Like, whenever's fine.
I'm on my way back to H Q. See you soon.
Ooh, yes!
No i dostaliśmy własną yy, bransoletę pieśni również, gdzie mamy pierwsze wspomnienie. Powitanie Eywy. Znaczy jeszcze jej nie mamy w, w kwaterze głównej będziemy mieć, ale już mamy paciorek numer dwa w tym wypadku będzie. W każdym razie wracamy szybką podróżą do kwatery głównej, ale ja chcę to śledzić i szybką podróż odbyć. No, jesteśmy błyskawicznie.
There's no empirical basis for that claim.
No i idziemy do Pri, która jest tam.
Oh, man. <laughs> Ardmore is mad.
You heard something?
<clears throat> Check it out. It's the, you see where we monitor air quality levels across the Western frontier, here and at our field labs. It's gotten so much better since you took out that drill site. We've been researching the effects, trying to combat them, pushing the R D A back where we can.
Yeah. They're gonna kill this place otherwise. Just like home.
Earth. Alma taught us about it.
Did she give you the whole story? It's, well, it's lost. Dying. Because we didn't fight for it when we had the chance. So now we're fighting for yours. We are going to make a difference here, together. Oh, Solek was hoping to catch you too. Promised him I wouldn't forget. Tell him I didn't forget.
Okej, a gdzie jest Solek?
Left his radio somewhere.
Chyba czyżby tam?
I'll never get used to the nights here.
Alma seems happy we're settling in.
What is going on at that The radio dead?
Nie. Gdzieś go widziałem.
Never has something been so beautiful and so terrifying all at the same time.
A tam.
Don't worry.
You did well out there.
Did the humans teach you their weapons too?
No. I saw the R D A butcher my clan. Their bullets slicing them to shreds. That was my lesson. I know how it feels to be among the last of your people. The humans. They are like their guns, brought here to cause pain.
The humans here were R D A once.
And I will not make it easy for them to forget. They are our allies now, yes. But this is not their war. They fight for the ghost of their homeworld, but we fight for our home.
Mercer got what he wanted in the end. He made us into soldiers.
You are not what they made you. You are Na'vi. You will learn what that means in time. Starting with this. I made it for you.
My own song cord. Like my mother's.
Bransoleta pieśni.
All Na'vi wear one. It is your life's journey for the world to see, for you to remember.
Hers had more beads on it.
Each bead is a moment of great importance to the wearer. I have put one in place, for now, to commemorate your first steps to freedom. Build on it. Build your own memories, each one a new song in your heart.
I hope we can. Ri'nela really wants to try, to know what it means to be Sarentu. But at the Tarsiu, Nor seemed confused, upset.
Eywa shows us who we are and who we can be. But she also reminds us of what has been lost. For your people, that is a heavy burden. The back exit is not so exposed. He may be there.
I szukamy Nora.
The enemy's reach is expanding. The clans must take notice.
I think the people here like us.
Talon nam się odezwał w międzyczasie. Wypuśćcie mnie. No dobra, tam jest wskaźnik, więc tam idziemy. Nie chciałem wejść. Tutaj. Czyżby to było w tym miejscu?
Nor, where are you?
Z tego wynika. No dobrze. Mamy poszukać wskazówek. Jedna jest tu i druga tu. No dobrze, to tak, rozpocznij badanie.
I wonder if...
Powiększ wskazówkę.
Nor must have come through here. Okay, think. Nor left H Q. Definitely came this way. Burst the vein pod must have brushed past it. The scent. Oh, yes! Track the scent!
Mamy zapach. Pyk. Kawałek drogi jest.
Priya, you hearing me? I was tracking Nor by the cliffs outside, but I lost the scent. Looks like he crossed the river?
I'm sure he's not gone far. Maybe he just wanted to explore a bit.
Maybe. I'm going to keep climbing.
No dobrze. Zgodnie z tym, co nasza postać powiedziała, wspinamy się na górę. I spójrzmy, co my tutaj mamy. Chciałbym zbadać to zwierzątko. Żuk latarnik. Przypomina wyglądem co? Bo nie zdążyłem doczytać. Niewielką latarnię. No, ma to sens. A to zbadamy. Nic z tego. O, dapofet. Tego nie odmówię. Akurat na dwa mamy miejsce. No dobrze. Drogi noże, gdzie ty jesteś? Tu weszliśmy. Tam coś jest, widzę. Owoc fortuny. To nie jest to, czego... Aha, dobra. Przez przypadek, ale zauważyłem. No dobrze, co my tutaj możemy zrobić teraz? Dobrze by było tam wskoczyć, ale oczywiście się nie udało. Ajaj! Nie chciałem tutaj skakać. No dobra, wróciliśmy tu, gdzie byliśmy. I chyba, skoro mamy iść tam, trzeba będzie poszukać ścieżki.
O, no dobra, to tędy. Nie podobał mi się ten dźwięk. O, proszę bardzo, kolejny, kolejne pnącze. Wzrośl. Czysto teoretycznie mógłbym po tym drzewie, ale idźmy dalej. On jest tam. Ikran. To był ikran.
Hey, Sotle, you there? I think Noor's nearby. Maybe you could speak to him about your clan, how, how it feels. Sotle?
Alma and I are checking in on one of our other camps. It's gone quiet.
You sound worried.
The Sky People continue to spread.
You think they found it?
No i oczywiście zakłócenie radiowe.
Sotle!
Sobie pogadaliśmy. No dobrze, my stamtąd przyszliśmy i co dalej? Gdzie teraz? Bo mamy się dostać jeszcze wyżej. Trzeba będzie poszukać przejścia. Tędy? Nie, oczywiście są kwiaty pancerne. Za dobrze by było. Tutaj też. Tędy? Tu jest wyżej, więc pewnie tak. Trochę nie rozumiem podejścia twórców do tego, że Navi nie potrafi się wspinać tak jak w filmach to robili. Przecież oni się poruszali, jakby płynęli po wszystkich tych miejscach, a tu mamy problem ze wspięciem się na klify. To jest trochę nie fair. No dobrze, co my tutaj mamy dalej? Hmm. Nie wiem, czy potrzebnie wszedłem na to drzewo.
Ale dobra. Ono kieruje tutaj. Teraz wejdziemy tu. O, proszę bardzo. Opaska tkacza. Modyfikacja napierśnika. Yy, pyk. Plus sześć procent obrażenia przy trafieniu w słaby punkt. I wygląda spoko. Bierzemy. Jakby się tutaj dalej... Przyszliśmy stąd chyba. Albo i nie. Ale to miejsce wygląda tak, jakby dało radę tutaj coś zrobić. Popatrzmy. Okej. Tutaj się nie, nie wskoczymy. Nie dostaniemy się tu. To chyba był ślepy zaułek. Chyba że... Ostrożnie do krawędzi. E, nawet nie ma blisko. Hmm. No dobrze. Zejdziemy i pójdziemy może tędy. Nie, stąd przyszliśmy. Tu jest wodospad. Czyżby tu? No jest jeszcze wyżej, faktycznie. O! I pięknie. Tylko gdzie on jest? Tam. Ale dobrze, mamy wzrośl.
I idziemy dalej. No tutaj to już jest ścieżka ładna. Pyk, pyk. Albo i nie. A nie, tu. Gdzie ty jesteś? Tam. No, trzeba przyznać, że jest to kawałek drogi. Hmm, tu. Cholerka. Nie chciałem tego zrobić. No to idziemy dalej do góry. Dobra, teraz, żeby nie spaść. I lekko przykucamy. Jeszcze nie. Aha, okej. Widzę ścieżkę. I kran znowu. To są te roślinki, co się chowają przy dotyku albo jak się zbliża niebezpieczeństwo potencjalne. A on jest jeszcze wyżej. Patrzcie, no. O, mamy ekrany powitalne do gry głównego wątku już, czyli kończymy ten wstęp, jak to Ubisoft ma w zwyczaju. Właśnie. I zaczynamy główną grę.
Hey there!
I mamy ikrana. Teraz pytanie, czy jeszcze wyżej? Czy to już jest gdzieś tu? Przeskoczymy tędy. Oj, chyba jednak nie. Uff. Dobrze, wzrośl. Tam jest kolejne drzewo, po którym możemy przejść. No i teraz oficjalnie witam Państwa w grze Avatar Frontiers of Pandora z pięknym widokiem na Polifema i góry Aleluja latające.
I od tego momentu będziemy mieli pewnie dostęp do otwartego świata Pandory. Nie będą nas już prowadzili za rączkę.
What must our ancestors think of us? Do you think they pity us? Sad to see what we've become?
We're still Sarentu.
Telan barely speaks our tongue. But then, he always preferred human words.
Alma says we all need time to adjust.
Alma is not Na'vi.
Why did the R D A come back?
They wanted more of Pandora. They always do.
Then we'll need to fight.
Yes. Ahari would have wanted us to fight.
Hey! Can anyone hear me? Listen, Alma's got a problem over at our western camp. One of ours is hurt.
I'm here!
Oh, thank God. I'm picking up more R D A heading that way.
Go. I'll find Rinella and Telan. We'll make sure H Q is safe.
No dobrze, moi drodzy, mamy tutaj czasówkę, yy, ale tym zajmiemy się w kolejnym odcinku. Tymczasem wydajmy kolejny punkt umiejętności i powiem wam, że pójdę w to, bo nie, nie mogę, bo to dwa punkty. Czyli mogę wydać tylko na coś podstawowego w takim układzie. Spróbujemy na łowcę może. Gdy kucasz, poruszasz się szybciej. No okej. I teraz tak. Yy, czas się na szczęście nie liczy na yy, pauzie. Więc yy, tak jak mówię, pójdziemy na, do Almy i członków ruchu oporu yy, w następnym odcinku. A tymczasem żegnam się z wami i do zobaczenia w kolejnych. Pamiętajcie o subach z dzwonkiem, lajkach. No i sekcja komentarzy należy do was. Zapraszam do komentowania, do dzielenia się własnymi odczuciami odnośnie tej gry. Może sami gracie, to podzielicie się ze mną jakimiś wskazówkami. A tymczasem życzę wam miłego dnia, popołudnia. Zależy, kiedy tam obejrzycie. Trzymajcie się, cześć.